Rozmowa dnia.
Gościem Sygnałów Dnia Marcin Przydacz, wiceminister spraw zagranicznych. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Niemcy zaoferowały przekazanie Polsce systemów obrony przeciwlotniczej Patriot. Prezes Jarosław Kaczyński w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej mówi, że lepiej by Niemcy przekazali je Ukrainie, a ta z kolei rozlokowała w zachodniej części swojego kraju. Dlaczego my nie chcemy niemieckich patriotów?
Nie, panie redaktorze, nie to, że czegokolwiek nie chcemy. My od wielu miesięcy apelujemy o to, aby państwa partnerskie, sojusznicze przekazywały także sprzęt na Ukrainę, bowiem no to Ukraina dzisiaj jest w największej potrzebie. To Ukraina potrzebuje bronić swojego nieba. Kolejne ataki przecież na infrastrukturę krytyczną, na infrastrukturę ciepłowniczą powodują, że to zagrożenie także i destabilizacją na przykład na polsko-ukraińskiej granicy, chociażby w związku z wzrastającą liczbą uchodźców, jest bardzo możliwe. Więc dzisiaj to, co jest najbardziej potrzebne, to wsparcie Ukrainy, ale równie potrzebne w moim przekonaniu jest zabezpieczenie wschodniej flanki NATO i polskiego nieba i o to również jako polska dyplomacja zabiegamy. Zabiegaliśmy u Amerykanów.
No to moglibyśmy właśnie wzmocnić nasze bezpieczeństwo naszego nieba w ten sposób, a może Niemcy po prostu jakiś przestarzały sprzęt chcą nam przekazać.
No, ja nie mam do końca szczegółów, nie znam szczegółów, tutaj rozmowy prowadzi pan premier Mariusz Błaszczak. No i pierwsze te sygnały, pierwsze te rozmowy ze stroną niemiecką, jak widziałem po komunikatach także i pana premiera Błaszczaka, były dość obiecujące. No, czasami diabeł tkwi w szczegółach, więc być może więcej się dowiemy wtedy, kiedy Ministerstwo Obrony Narodowej także i publicznie powie, jak przebiegają te rozmowy. Natomiast w naszym przekonaniu, jeszcze raz powtórzę, Ministerstwa Spraw Zagranicznych, to wsparcie dla Ukrainy jest naprawdę dzisiaj kluczowe. No jak wszyscy wiemy, najprawdopodobniej to ze strony ukraińskiej obrony przeciwlotniczej spadł ten pocisk w Przewodowie, prawda? Więc im bardziej będzie stabilny system obrony przeciwrakietowej na Ukrainie, tym także i to będzie większe bezpieczeństwo dla nas. Ale wzmocnienie wschodniej flanki jest również naszym zadaniem i jeszcze raz powtórzę, jeszcze w styczniu i w lutym zabiegaliśmy o to, aby Amerykanie rozlokowali systemy Patriot i są te systemy przecież na Podkarpaciu. Zabiegaliśmy u Brytyjczyków, aby w ramach takiego programu pomostowego przed pełnym uruchomieniem systemu NAREW, prawda, czyli tej takiej średniego zasięgu obrony przeciwrakietowej, rozlokowali swoje systemy. Również to się wydarzyło, więc my cały czas będziemy zabiegać o to, aby polskie niebo było jak najbardziej bezpieczne.
Panie ministrze, wczoraj były premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson mówi w CNN o tym, że o tych pierwszych reakcjach Niemiec po 24 lutego. Tutaj cytat: Niemcy chciałyby, by sprawa zakończyła się szybko, a Ukraina upadła. Dwa pytania w tym kontekście. Dlaczego premier Johnson, były premier, ujawnia te kulisy rozmów i co by oznaczał szybki upadek Ukrainy dla Polski?
Panie redaktorze, no, historia uczy nas, że byli premierzy mogą powiedzieć dużo więcej niż aktualni premierzy, prawda? Byli ministrowie,
Ale to może dobrze, żeby opinia publiczna wiedziała, jaka jest prawda.
byli szefowie dyplomacji również w pamiętnikach czasami umieszczają informacje, które rzucają nowe światło na daną rzeczywistość. No my rzeczywiście dość przecież krytycznie podchodziliśmy do postawy Niemiec, zwłaszcza na początku tej wojny, kiedy część także i polskiej opozycji zachwycało się, jakie tu jest zmiana podejścia, Zeitenwende, prawda, bo kanclerz Scholz powiedział 2 czy 3 słowa w Bundestagu, że będzie następowała zmiana. No my uważaliśmy, że
A teraz kanclerz Scholz nie komentuje.
my mówimy, że słowa są bardzo dobre, ale jeszcze lepsze są konkretne czyny i konkretne kroki, a te kroki są mierzalne właśnie chociażby w liczbie ilości sprzętu wojskowego przekazywanego Ukrainie. Wtedy rzeczywiście mielibyśmy do czynienia z takim trwałą zmianą polityki wschodniej. To dobrze, że część tego sprzętu także i Niemcy przekazują. Powiedzmy sobie szczerze, długo to trwa, bardzo długo i bardzo wolno, ale coś tam się w tym zakresie dzieje. No, na pewno.
A gdyby Ukraina upadła w pierwszych dniach, tak jak oczekiwali politycy niemieccy wedle słów Borisa Johnsona, co by to oznaczało?
No pewnie dla tych osób, które oczekiwały upadku, powodowałoby to szybki powrót do business as usual z Rosją.
A dla Polski?
Dla Polski byłaby to katastrofa, panie redaktorze.
Dlaczego?
Byłaby to katastrofa natury bezpieczeństwa, dlatego że front rosyjskiego wojska nie byłby już gdzieś na Donbasie czy za Dnieprem w okolicach Chersonia, tylko byłby między Lwowem a Przemyślem. A jak wiemy, ambicje Władimira Putina sięgają dużo, dużo dalej niż tylko do samej Ukrainy. Mielibyśmy.
A Putin mógłby wtedy na przykład zażądać, zresztą nie ukrywał tego, żeby chociażby wycofać z NATO te państwa, które zostały przyjęte w 1999 roku, czyli w tym Polskę?
Takie były przecież żądania strony rosyjskiej przedstawione jeszcze w grudniu, później na początku stycznia w ramach rozmów amerykańsko-rosyjskich, w ramach rozmów Rosja-NATO, których sam miałem przyjemność reprezentować Polskę, w sensie po stronie w ramach tak zwanej Rady NATO-Rosja. I tam rzeczywiście Rosja żądała tak naprawdę powrotu do początku lat 90., jeśli chodzi o sytuację bezpieczeństwa, stworzenie z Polski, z państw regionu Europy Środkowej takiej szarej strefy niedomówienia, prawda? Po to, aby móc oddziaływać tutaj na nas, oczywiście w sposób negatywny dla nas, bo my czerpiemy profity z tego, że jesteśmy częścią szeroko pojętego Zachodu w ramach NATO i w ramach Unii Europejskiej. W sensie profity jesteśmy bezpieczni i możemy się rozwijać, więc wszyscy ci, którzy chcieliby tej zmiany albo którzy godziliby się w ramach interesu egoistycznego, bez względu czy to są Niemcy, czy to są Francuzi, czy to są jacykolwiek inni partnerzy z Europy, działaliby na szkodę Europy i działaliby na szkodę Polski. Dlatego my tego typu koncepcjom zawsze głośno przeciwdziałaliśmy No i niestety trzeba było czasami to robić w sposób brutalny, za co byliśmy też w Polsce krytykowani, że to my odpowiadamy niejako za ochłodzenie relacji z Niemcami. No jeśli część niemieckiego establishmentu dopuszczała możliwość dogadania się z Rosją, no to nie ma nic dziwnego, że my jako Polska musieliśmy temu ostro przeciwdziałać.
Panie ministrze, MSZ wysyła notę dyplomatyczną dotyczącą polskich reparacji od Niemiec do około 50 krajów Unii Europejskiej, NATO, także krajów Rady Europy. Co będzie zawierała, czy co zawiera ta nota i jakiej reakcji MSZ oczekuje?
Panie redaktorze, no tutaj nowo powołany wiceminister spraw zagranicznych Arkadiusz Mularczyk, no człowiek, który odpowiadał za stworzenie tego raportu, twardo zabrał się za pracę. Takie ma też zadania doprowadzenia do sytuacji, w której ten temat reparacji naprawdę będzie na serio dyskutowany ze stroną niemiecką. No, buduje w ten sposób także i pewnego rodzaju sojusze, zainteresowanie wśród innych państw, a po pierwsze tych innych państw poszkodowanych przez Niemcy w czasie II wojny światowej jest wiele, nie tylko przecież Polska, ale dotychczas ta świadomość dotycząca samych zniszczeń na terytorium Polski wśród różnych naszych partnerów nie była najwyższa, prawda? No, gdzieś tam wszyscy koncentrowali się na układaniu jak najlepszych relacji, niekoniecznie patrząc na te konteksty historyczne, albo spoglądały na Polskę jako na zapóźnione państwo z uwagi na komunizm, a przecież to zapóźnienie nie wynika tylko z komunizmu, wynika także ze zniszczeń infrastrukturalnych, ale także takich czysto ludzkich. Więc
Panie ministrze, ale wiceminister Mularczyk w tym studiu mówił o tym, że MSZ daje tak około 3 miesięcy rządowi niemieckiemu na reakcję w sprawie i raportu o stratach wojennych, i na tę notę dyplomatyczną. No powoli ten czas dobiega końca. Co wtedy? Co dalej?
no, jeśli pan minister Mularczyk tak mówi, tak jak mówię, to on się zajmuje tym tematem. Jeżeli wskazuje na termin 3 miesięcy, to trzeba jego przede wszystkim pytać, jak widzi.
No ale to rozumiem, że działania są całego MSZ-u przecież.
No tak, ale w ramach MSZ-u też dzielimy się pracą. No ja odpowiadam za politykę wschodnią i politykę bezpieczeństwa. No dziwne byłoby, gdybym tutaj wchodził w kompetencje swojemu koledze, to raczej mogę wspierać wtedy, kiedy taka jest potrzeba, prawda? Natomiast na pewno nie jestem tutaj głównym architektem tych koncepcji. Tutaj trzeba oddać absolutnie palmę pierwszeństwa panu ministrowi Mularczykowi. No mnie się wydaje, że strona niemiecka prędzej czy później no będzie jakoś rozmawiać na ten temat. No nie da się wiecznie uciekać od odpowiedzialności
Czyli co, na przykład powołanie dwóch zespołów roboczych do tej sprawy?
nie da się wiecznie uciekać od odpowiedzialności za II wojnę światową albo jedynie wygaszać ją słowami, że Niemcy czują się odpowiedzialne, ale tylko w słowach, a kiedy przychodzi już do konkretnych czynów czy konkretnych działań, to już tej odpowiedzialności nie widać. Więc no, zobaczymy, jak się potoczą te rozmowy. Na razie oczekujemy, mówię, konstruktywnego, produktywnego dialogu, no bo jeśli strona niemiecka chce być rzeczywiście ważnym partnerem, no to nie może także uciekać od swojej historii, a ta odpowiedzialność jest jasna i przecież jej nikt nie zaprzeczy.
Marcin Przydacz, wiceminister spraw zagranicznych. Ciąg dalszy naszej rozmowy na portalu Polskiego Radia i w mediach społecznościowych Radiowej Jedynki. Panie ministrze, Parlament Europejski uznał Rosję za państwo sponsorujące terroryzm, ale nie odbyło się to przez aklamację, nie odbyło się to bez głosów sprzeciwu. 58 eurodeputowanych zagłosowało przeciwko tej rezolucji. To są między innymi posłowie tej alternatywy dla Niemiec, ale także lewicowi, socjaliści, komuniści, których tam też nie brakuje. Czy pana zdaniem tych 58, którzy głosowali przeciw, a może i tych 44, którzy się wstrzymali od głosu, oni się przyznali tym samym do jakichś związków z Rosją?
Panie redaktorze, no zawsze też można patrzeć na szklankę jednak do połowy pełną i trzeba powiedzieć, że jednak zdecydowana większość Europarlamentu zagłosowała za, co jest dobrym sygnałem. Myślę, że gdybyśmy jeszcze rok temu tego typu debatę próbowali przeprowadzić w Parlamencie Europejskim, to zdecydowana większość socjalistów, ale także i chrześcijańskich demokratów EPP, tej partii, której do niedawna szefem był Donald Tusk, mówiłaby, no nie, no nie przesadzajmy z tą Rosją, przecież nie jest aż taka zła, nie możemy się tutaj ograniczać w jakichś naszych fobiach.
Oddajmy, że z Europejskiej Partii Ludowej nikt nie był przeciw.
No więc właśnie, więc tu się dużo zmieniło, także i po stronie europejskiej i to bardzo dobrze, więc ja mówię, no raczej staram się patrzeć na tą szklankę do ponad połowy, czy w zdecydowanej większości pełną. Natomiast no, są oczywiście tam głosy środowiska, które no, widocznie nawet nie były w stanie udawać, że nie są środowiskami bliskimi Rosji albo mentalnościowo gdzieś tam uzależnionymi. Mam nadzieję, że tylko mentalnościowo, a nie politycznie czy finansowo. No pokazuje to, że
Narodowościowo to jest najwięcej z tych 58 przeciw, najwięcej było Francuzów i Niemców.
no myślenie w tych dwóch dużych państwach naszego kontynentu o Rosji jako o takim trwałym jakimś fundamencie bezpieczeństwa ma swoją długą historię. Jeszcze z czasów XVIII wieku moglibyśmy tutaj do historii Prus wrócić, ale także i we Francji. Pamiętam, jak kiedyś byłem nawet niedawno we Francji, rozmawiałem z przedstawicielami elit, akurat nie polityków, jak pytałem ich, z czym im się kojarzy Rosja, no bo nam się kojarzy z brutalnością, prawda, z mordami, z tym wszystkim, co ostatnio obserwujemy. No, częścią Francuzów odpowiedział mi mój rozmówca, Rosja kojarzy się z saniami sunącymi przez śnieżny las i z wielką, wysoką kulturą. No, można też oczywiście taki spoglądać na Rosję, ale tej Rosji moim zdaniem dzisiaj nie ma. Ta Rosja dzisiaj ma zupełnie, zupełnie inną twarz brutalnego, morderczego reżimu, więc niestety
Aktor Gérard Depardieu to nawet wybrał sobie, że on będzie Rosjaninem.
żyją tacy ludzie w Europie w jakichś ułudach, właśnie w jakichś swoich własnych przekonaniach, ale to, że oni jeszcze funkcjonują, to byłoby jakby pół biedy. Najgorsze jest to, że oni starają się narzucać swoje myślenie w całej Europie. No i później, kiedy przychodzi do konieczności twardej odpowiedzi w stronę Moskwy, no to ich stolice zaczynają niuansować, a bo to niemiecki duży biznes sprzeciwia się twardej polityce, albo część środowisk artystycznych, lewicowych, francuskich również ma inne zdanie. No niestety trzeba temu przeciwdziałać, ale na zasadzie kropla drąży skałę. To, że udało się w Europarlamencie przegłosować tego typu rezolucję, to jest dobra informacja. My ją przyjmujemy jako polski MSZ z zadowoleniem.
Panie ministrze, jakie są efekty, czy jakie są szanse na porozumienie tej misji, na powodzenie tej misji, którą prowadzi minister do spraw europejskich Szymon Szynkowski vel Sęk? Prezes Kaczyński w tym wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej mówi, że gdyby była gwarancja 100% po drugiej stronie, że dojdzie do wypłacenia środków z Funduszu Odbudowy, to polski rząd byłby gotowy na daleko idące zmiany, czy być może nawet ustępstwa. Tej gwarancji, rozumiem, nie ma. A misja?
Panie redaktorze, no, my wykazujemy daleko posuniętą elastyczność, jeśli chodzi o te negocjacje. No, jeśli siada się do stołu z kimś i rozmawia, to ja uważam, że no, trzeba starać się być elastycznym. Jeżeli po drugiej stronie tej elastyczności nie będzie, no to trudno, żeby tutaj był jakikolwiek nitka porozumienia. No my cały czas liczymy, że Komisja Europejska właśnie wykaże także i pewnego rodzaju otwartość.
A czego oczekuje druga strona?
No, oczekuję oczywiście szeregu zmian w zakresie ustroju sądów powszechnych, czy tej reformy sądownictwa, choć przecież tych zmian Polska w ostatnim czasie przeprowadziła już bardzo dużo.
No, były zmiany, potem Ursula von der Leyen była w Warszawie, mówiła, że są satysfakcjonujące, a potem dalej nie ma wypłaconych pieniędzy.
No bo no niestety pod naciskiem największych stolic, ale tak naprawdę pod naciskiem także i części polskiej opozycji, która uważa, że to będzie jej wehikuł do kampanii wyborczej. Przekonuje...
Czyli Ursula von der Leyen, działając we współpracy z opozycją, próbuje zmienić władzę w Polsce?
Nie mówię, że we współpracy, ale pod pewnego rodzaju naciskami.
Pod wpływem, pan powie.
To nie jest tak, że bezpośrednio, że ktoś tam dzwoni do Ursuli von der Leyen i mówi: pani przewodnicząca, proszę absolutnie tego i tego nie zaakceptować. Tworzy się pewnego rodzaju...
No tak, ale trudno przypuszczać, że Ursula von der Leyen była zorientowana co do regulaminu Sejmu w Polsce. No.
No oczywiście, że tak, no ale to się dzieje poprzez różnego rodzaju środowiska lobbystyczne, poprzez Europarlament, poprzez urzędników Komisji Europejskiej. No widzieliśmy, z jednej strony była akceptacja po wizycie w Polsce, natomiast 3 dni później pani von der Leyen była w Parlamencie Europejskim I tam wsłuchała się w głosy, które płynęły ze strony także polskiej opozycji i to zdanie zmieniła. No ale to już jest historia. Dzisiaj trzeba się koncentrować na tych rozmowach i negocjacjach. Mówię, jeśli strona europejska, strona Komisji Europejskiej wykaże choć minimum elastyczności, to nie będzie żadnego problemu w tym, żeby do porozumienia dojść. Natomiast jeśli będzie uznawać, że to jest wehikuł, który, mówię, ma pomagać środowiskom opozycyjnym, czym będzie wychodzić poza swój mandat, bo Komisja nie jest od tego przecież, żeby wybierać Polsce rząd. Od tego są Polacy. To Polacy przy urnach zadecydują, czy rząd Prawa i Sprawiedliwości im się podoba, czy nie, czy chcą raczej rządu liberalnej lewicy w Polsce. Jakby pełen wybór, to Polacy będą decydować, ale nie Komisja Europejska. Komisja Europejska ma zupełnie inne zadania. My staramy się, panie redaktorze, zrobić wszystko, aby mieć stuprocentowe przekonanie, że udało nam, że wykonaliśmy wszelkie możliwe kroki po to, aby Polsce te środki zapewnić.
Panie
Natomiast no, jeśli ktoś będzie robił wszystko, aby tych środków Polska nie dostała, no to trudno rzeczywiście będzie jakikolwiek sukces.
Panie ministrze, po tragedii, po eksplozji rakiety w Przewodowie prezydent prowadził rozmowy z przywódcami państw. Cały świat wstrzymał oddech. Agencje i w ogóle stacje informacyjne koncentrowały się na Polsce. Okazuje się, że prezydent został poddany kolejny raz prowokacji przez pranksterów rosyjskich. No można powiedzieć, przy braku skutecznego zabezpieczenia kontrwywiadowczego. To pana niepokoi. Co zrobić, żeby takich incydentów nie było?
Panie redaktorze, rzeczywiście to był okres takiego dużego wzmożenia w kontaktach międzynarodowych. Do prezydenta Dudy dzwoniło kilkunastu w zasadzie liderów światowych, od Joe Bidena po premiera Wielkiej Brytanii, prezydenta właśnie Francji, która to przecież prawdziwa rozmowa z prezydentem Francji również się odbyła. Po prostu sygnały dotyczące gotowości rozmów płynęły z różnych stron. No i niestety, z tego co wiem, no wdarł się tam błąd ludzki w administracji prezydenta, która doprowadziła do tej rozmowy. To, co najważniejsze jednak, że w tej rozmowie nie padają przecież żadne niejawne informacje. Pan prezydent...
No tak, to prezydent się zorientował, że nie rozmawia z Emmanuelem Macronem, ale ochrona prezydenta musi być przecież zapewniona.
Tak, i prezydent miał pewną...
Prezydent prowadzi fundamentalnie ważne rozmowy w takiej sytuacji.
To prawda, panie redaktorze, więc ja mówiłem też to publicznie, no oczywiście uważam, że tego typu sytuacje nie powinny się zdarzać i nie można do nich nigdy więcej dopuścić. To jest sytuacja, w której trzeba wyciągnąć daleko idące konsekwencje, w tym sensie procedur, które obowiązują w ramach zabezpieczenia technicznego tego typu rozmów, bo to przecież o to chodzi. Nie chodzi o to, że merytorycznie pan prezydent nie był w jakikolwiek sposób przygotowany. Wręcz przeciwnie, rozmowę prowadził bardzo dobrze, jednocześnie mając świadomość, że rozmawia na otwartym kanale, w sensie linią, która nie jest linią bezpieczną, bo po drugiej stronie wszyscy liderzy byli, pamiętajmy, na wyspie Bali w Indonezji. To nie jest tak, że tam są jakieś wielkie struktury, poprzez które można rozmawiać w sposób niejawny. Więc mając świadomość jawności tej rozmowy, prezydent moim zdaniem przeprowadził ją naprawdę bardzo dobrze. Natomiast w sensie technicznym rzeczywiście doszło do błędu i z tego błędu trzeba wyciągnąć konsekwencje, aby więcej tego typu problemów nie było.
Panie ministrze, ostatnie pytanie. Szczyt z udziałem premierów grupy V4 dzisiaj w Koszycach. Premier Czech mówi o tym, że będzie rozmowa między innymi o szaliku premiera Orbana, bo na jednym z meczów towarzyskich premier Orban wystąpił w szaliku przedstawiającym Wielkie Węgry. Kontrowersyjna trochę sprawa, no o szaliku premiera Węgier będzie rozmowa?
No myślę, że to jest tylko taka symbolika dla części państw sąsiednich, zwłaszcza dla Słowacji, a Słowacja jest tutaj przewodniczy pracom V4 w tym roku i to szczyt odbywa się właśnie na Słowacji na zaproszenie premiera Słowacji.
W Koszycach.
No wszelkie jakiekolwiek takie nawet pomysły, czy z chęcią, no, nawet historyczne odwołania, takie rewizjonistyczne ze strony Węgier na pewno będą budziły w tych państwach, które były przecież częścią Wielkich Węgier, pewnego rodzaju nerwowość. Myślę, że to miał na myśli premier Czech. Myślę, że również ten temat może się pojawić po stronie.
A najważniejszy cel tego spotkania?
No, panie redaktorze, no, szczyt V4 odbywa się po dłuższym czasie w sytuacji, w której no, pojawiły się pewnego rodzaju rozbieżności pomiędzy partnerami V4. Tak ta historia V4 się układa, że czasami wszyscy jesteśmy po tej samej stronie, czasami się gdzieś tam dzielimy, ale to nie znaczy, że ten format współpracy należy porzucić, wręcz przeciwnie, trzeba się po to spotykać, aby się wzajemnie przekonywać, więc na pewno tematyka europejska będzie przedmiotem rozmów w ramach V4, bo ona jest tutaj bardzo, bardzo istotna, ale na pewno także i tematyka bezpieczeństwa i tego, co się dzieje na wschód od naszych granic. Polska, Słowacja, Czechy zajęły dane stanowisko, Węgry mają troszkę inną relację z samą Rosją, trochę inne podejście także i do Ukrainy. No będą tutaj na pewno premierzy ze sobą rozmawiać, próbując w jakimkolwiek sposób po pierwsze zrozumieć, na czym polega ta dość dziwna polityka węgierska, po drugie no, starać się pokazać im, z jakimi to będzie wiązać się kosztami natury geopolitycznej, jeśli dopuścilibyśmy Rosję do kontynuacji swojej niecnej polityki.
Marcin Przydacz, wiceminister spraw zagranicznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.